Są to dwa główne ciągi pieszo-rowerowe. Pierwszy na ulicy Warszawskiej i tutaj też warto wspomnieć, że będziemy budować taką kładkę pieszo-rowerową przez rzekę Omulew. I to też tak naprawdę to jest myślenie długofalowe i perspektywistyczne, bo ulica Warszawska będzie tą ulicą, która będzie, i te rondo znajdujące się na ulicy Warszawskiej, rondo Łupaszki, będzie rozpoczynało ten brakujący element budowy, która już trwa południowej obwodnicy Ostrołęki wraz z przeprawą mostową. A warto podkreślić, że w ramach tej inwestycji również przewidziane są ciągi pieszo-rowerowe, więc ulica Warszawska będzie uzupełnieniem właśnie tej inwestycji o infrastrukturę pieszo-rowerową. My nie ukrywamy, że też mamy taką ambicję, aby ta infrastruktura pieszo-rowerowa uwydatniła naszą atrakcyjność, jeżeli chodzi o miasto Ostrołękę, rzekę Narew, jak również sąsiednie gminy.